Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was po majówce, po świętach. Wszystko wraca do normy. Zostały 2 tygodnie do wyborów. Nie będzie już żadnych, mam nadzieję, przerw świątecznych, majówkowych oraz innych. Będziemy walczyć do ostatniego dnia, aby zdarzyło się to, co zdarzyło się wczoraj w Rumunii. I to będzie pierwszy temat. Jeżeli interesuje Cię polityka, jeżeli interesują Cię wybory, zostań ze mną, będziemy rozmawiać o wyborach w Rumunii. Jest to ważny temat, jest to ważny prognostyk również dla Polski. Wybory w Rumunii na urząd prezydenta odbyły się wczoraj i różnice pomiędzy tym, jak podawały sondaże, a jakie były wyniki wyborów, które już są dostępne, moi drodzy. Rumuni to genialny kraj, jak się okazuje, potrafią policzyć w ciągu 12 godzin. Szok, nie? To będzie pierwszy temat. Zostań ze mną. Będzie normalnie, będą zapowiedzi, intro i zajawka, a potem łyk kawy i zacznę to omawiać. Drugim tematem, moi drodzy, jaki chcę poruszyć, jest kampania Karola Nawrockiego. <clears throat> Kampania, która z przytupem wchodzi w ten ostatni etap i jest to wschodząca gwiazda. Tak naprawdę mijanka nad Rafałem Trzaskowskim już dawno minęła. Zobaczymy to w kolejnych sondażach. Te sondaże najprawdopodobniej są tak samo zafałszowane jak te w Rumunii i pod tym kątem Karol Nawrocki już dawno wyprzedza Rafała Trzaskowskiego i sztab platformersów oraz sprzyjających im mediów to wie. To będzie drugi temat. O kampanii Karola Nawrockiego, o jego wizycie w USA, o tym, że Donald Trump spotkał się po raz pierwszy w historii, słuchajcie, z kandydatem. I to samo w sobie jest szokujące. Drugi temat, zostań ze mną, będzie o Karolu Nawrockim. I trzeci temat, jak zwykle trochę lżejszy, trochę łatwiejszy, będzie o pseudoekologii. Otóż pokazały się pierwsze doniesienia o tym, jak przebiegała frekwencja udziału osób, które chcą się dostać na Morskie Oko w Tatrach i mają do wyboru klasycznego woza z furmanką od górala oraz nowy, w cudzysłowie, ekologiczny bus pani Pauliny Hennig-Kloski. No i zobaczycie dane, jak to się przełożyło na realia i czy rzeczywiście jest to ekologia. Także zapraszam Cię już teraz do krótkiej zajawki i po łyku kawy widzimy się za momencik. A teraz intro.